Chomiki to jedne z najpopularniejszych zwierzątek domowych wybieranych zarówno przez dorosłych, jak i dzieci. Ich niewielkie rozmiary, a także niskie koszty utrzymania powodują, że stają się one bardzo atrakcyjną opcją w sytuacji, kiedy ktoś chce przygarnąć jakiegoś zwierzaczka do swojego mieszkania. Ale czy zdajesz sobie sprawę z tego, ile kosztuje chomik? Zanim jeszcze jednak odpowiem Tobie na to pytanie, to musisz wiedzieć o tym, że istnieją różne gatunki chomików. Takimi pięcioma najbardziej popularnymi są przede wszystkim chomik dżungarski, następnie chomik syryjski, kolejno chomik roborowskiego, następnie chomik chiński, a także chomik Campbella. I tutaj mam dla Ciebie niezwykle bardzo istotną informację, a mianowicie niezależnie od rasy, na którą ostatecznie się zdecydujesz, to ceny chomików są niezwykle niskie, bo zazwyczaj mieszczą się one w przedziale od dwudziestu do stu złotych. Podziel się proszę informacją w komentarzu, ile Ciebie kosztował zakup chomika.